A więc mordeczki, kalendarz dalej trwa, w poprzednim odcinku wygrała ta właśnie osoba i wygrała na tego oto skina. A co zrobić, żeby wygrać? Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale oraz komentarz z hasłem podanym podczas filmu i numerkiem, który chcecie odkryć. Przypomnę, że któreś z pul ma ukrytą kosę, więc życzę każdemu powodzenia. Więc yo, cześć, mam ziomeczki, z tej strony GenetiC i w dzisiejszym odcinku jesteśmy na casehugu. Troszkę inaczej, 500 dolków w naszym balansie, czyli mniej więcej no 2000 zł, może nawet troszkę ponad 2000 zł. No i jeżeli wcześniej was na casehugu nie było, to oczywiście klikajcie sobie tutaj w tym miejscu plusik i w tym miejscu wpisujcie sobie oczywiście kodzik GenetiC, nie żaden Adixon, tylko GenetiC, po darmowe 10% bonusu do depozytu i jakieś tam środki na start. Oczywiście darmowe skrzyneczki również i giveaway na kałaszka wpłacając 10 dolców na przykład. Oczywiście róbcie to wszystko z głową, jeżeli macie ukończone 18 lat, a my w tym momencie wydaje mi się, że możemy zaczynać. Twoje stare skiny już ci się znudziły? Odwiedź Pirateswap i wymień swój ekwipunek na nowy w dosłownie kilka sekund. Codzienne konkursy z prostymi wymaganiami i fajnymi nagrodami, najniższe prowizje na rynku czy 35% bonusu do depozytu z kodem GenetiC i wiele metod płatności to tylko kilka zalet tej właśnie strony. Sprawdzajcie klikając link w opisie.
No i co, od razu polecimy sobie na Case Battle i od razu na Case Battlach postaramy się przyswącić coś fajnego. Widzę, że mamy tutaj skrzyneczki Samu i mamy skrzyneczki Pompa Teamu, no ale te skrzyneczki tak szczerze troszkę mnie nie interesują. Poker V2 to jest skrzyneczka, która mnie interesuje. Battle na 3 osoby, 120 dolarów. Zacznijmy CSGO, Case Huga, przepraszam, z mocnym, mocnym profitem. Pierwsza skrzynka. No poker nie oddaje póki co. Druga skrzynka, daj coś, daj koskę, daj. Nie dało. Dobra, no i ostatnia skrzynka. Liczmy na coś fajnego. Proszę. No, najwyraźniej się przeliczyliśmy. Dobra, wiecie co? Ta poker skrzynka może nie jest najlepszą skrzynką, ale postaramy się znaleźć jakiegoś bangera tutaj. Właśnie coś koło 40 dolarów najlepiej by było znaleźć jakiegoś bangera. No i ja pamiętam, że szczerze to skrzynka Kingdom i Bricks była bardzo, bardzo OP. Zrobimy sobie trzy skrzynki Bricks i jedną skrzynkę Kingdom na dwie osoby. 185 dolarów, połowa naszego budżetu aktualnego. No i liczmy, że serio tego battle już wygramy. Kingdom Case, pierwsza skrzynka, proszę koska. Okej, jest to przewaga, niezbyt duża, ale jest to przewaga. Bricks. Z tego Bricks Case'a, jak widzicie, serio dropią OP skiny i serio jest na nie spoko szansa. To jest skrzynka, na której zazwyczaj wychodzicie na plus, robiąc właśnie battle'a na dwie osoby. Powtarzam zazwyczaj, bo oczywiście możecie przegrać tego battle'a, mogą wam wypaść serio totalnie gówniane skiny, możecie być w dupie, no ale Jest duża szansa, że kurczę, coś tutaj na tej skrzynce uda wam się zgarnąć, jeżeli oczywiście battla wygracie. No i z powrotem mamy swoją drogą 500 dolarów, więc wróciliśmy do miejsca startowego. No i spróbujmy może Kingdom Case'a jeszcze raz, Bricks Case'a jeszcze raz, tylko do tego dołóżmy jeszcze Sigma Energy i Plant B za 215 dolarów na dwie osoby. Wybieramy randomowego bota, mamy bota Jarvisa, no i sprawdźmy to. Sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy. Proszę, daj coś. Proszę, pierwsza skrzynka. Oj, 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 oj. 7 dolarów ze skrzynki za 40 dolców to nie jest najlepszy drop. Bricks Case. No i tutaj też przegrywamy póki co. Dobra, Sigma Energy. Kosa, rękawice. No, okej. Okej, akceptuję to, akceptuję to, tylko z Plant B bym poprosił coś jeszcze. Mamy to, dobra, dobra, zastanawiałem się, czy my to wygramy w ogóle, no ale co nam da to, że my tego battla wygraliśmy, skoro jest on na dosyć potężny minus, bo jest około 40-50 dolarów na minus. Więc zrobimy tego battla jeszcze raz, tylko tym razem serio będziemy liczyli na jakieś fajne dropy. Znowu z botem Jarvisem i liczmy, że znowu wygramy tym razem może coś więcej. Kingdom Case, pierwsza skrzynka, kosa. Kosa to nie jest, ale 33 dolary zawsze fajnie zgarnąć, szczególnie na case battlu. No i okej. Druga skrzynka też z przewagą dla nas, Sigma Energy, kosa. Ja pierdolę, Lightning Strike, no. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Plant B. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Oj, nie tak, to nie tak miało wyglądać. To z Sigma Energy chyba wypadł ten. Więc wiecie co, zrobimy sobie po prostu battla all in. Wiem, że odcinek trwa w sumie dosyć krótko aktualnie, bo tylko 4 minuty. No ale jeżeli tak to wyjdzie, no to niestety tak to wyjdzie, no i tak się zdarza, i tak się zdarza. Oczywiście trzeba liczyć na profity, w następnym odcinku prawdopodobnie przedstawimy skrzyneczki i samu, ale sprawdźmy, może jeszcze nie jest wszystko stracone i zaczynamy gównianie. Dobra, druga skrzynka, Sigma Energy, daj tym razem coś. Okej, Wildfire to nie jest zły drop, teraz Plant B. Musi coś nam ciekawego sypnąć, no i Temakau dla bota, no i ostatnia skrzynka, potrzebujemy 130 dolarów, żeby wygrać. No i to nie jest na pewno warte 130 dolarów, zostaje nam 3 dolary, ale skoro mamy chwilę czasu wolnego, to ja od razu wam mogę opowiedzieć więcej o bonusach na Casehugu. Bo jeżeli nie wiecie, to macie tutaj również bonusy, cashback bonus. Jeżeli przegrywacie battle, jeżeli po prostu otwieracie sobie skrzyneczki i nie za bardzo wam one oddają, to macie tutaj taką opcję. I możecie to sobie claimować, kiedy chcecie. Macie tutaj również poziomy, które dają wam dodatkowe nagrody. To też jest bardzo spoko. Macie tutaj skrzyneczki, skiny i również wyższy cashback z tego, co kojarzę. Tego nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje. No i jest to bardzo, bardzo spoko opcja, serio. Jeśli chodzi o otwieranie skrzynek, to casehug aktualnie jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek pod względem RTP Czyli ile tak naprawdę do Was wraca, jakie macie procenty na tych skrzynkach. No i dodatkowo, no właśnie te bonusy w postaci darmowych skrzyneczek, w postaci leveli. No i zobaczcie ten design, zobaczcie ten design, tak szczerze, jedna z najładniejszych stron, jaką widziałem. No i oczywiście wpłacajcie sobie, jeżeli chcecie wziąć udział w giveawayach, jeżeli chcecie otwierać sobie skrzyneczki, no i jeżeli chcecie mnie wspomóc. No i oczywiście róbcie co z głową, jeżeli macie ukończone 18 lat, a w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie i siema!